Czy ja widziałem coraz więcej drogich kart dostępnych w FC24? Chyba tak, więc czas ich zebrać dzisiaj jak najwięcej. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jcob, a przed wami kolejny materiał z FC24 na moim kanale. Najdroższe drafty, bo moi drodzy, nie dość, że pojawiły się karty specjalne, które są naprawdę czasem dużo warte, no to mamy oczywiście też ikony, które pojawiają się już w drafcie. A naszym zadaniem dzisiaj będzie znalezienie ich nie tylko jak najwięcej, ale i jak najdroższych. Z poprzedniego odcinka, z pierwszego odcinka, jaki zrobiliśmy z tej serii, musimy pobić rekord 4 567 000. I mam nadzieję, że nie wyjdziemy poniżej tego wyniku dzisiaj. No rekord musi paść, tak? Jak w każdym odcinku, rekord musi paść. Więc bez zbędnego przedłużania, moi drodzy, zaczynamy i sprawdzamy, co nam się uda trafić. Oczywiście, jeżeli lubicie materiały tego typu, to serdecznie zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji i komentarza. A my od Depola zaczynamy ponad 260 tysięcy. Wybaczcie też, że nie było materiałów ostatnio aż tyle, natomiast rzeczy prywatne, no troszeczkę mi się nałożyły, no i czasem trzeba załatwić co trzeba, tak to powiem. No a wtedy no troszeczkę mniej materiałów się pojawia. Natomiast, czy my tutaj mamy coś, co nas zadowala? Raczej nie, karta specjalna niech będzie. My tutaj oczywiście szukamy zupełnie innych wyborów. W sumie teraz nie wypada już, znaczy bez sensu zabierać ze środkowych napastników, bo to faktycznie tylko środkowych napastników pokazuje, więc teraz będziemy raczej lewe skrzydła brali i tak dalej, i tak dalej. Natomiast zaczynamy nie najlepiej i mam nadzieję, że to zaraz się wszystko zmieni. Lucia Garcia, tak swoją drogą, mega dobra karta, co prawda teraz już pewnie jest poza jakimś tam zakrętem używalności, natomiast sam ją ewoluowałem troszeczkę i jest naprawdę przekozacka. Dobra, na razie idzie bardzo źle. No ale zabierzmy sobie kartę specjalną Amarteja i szukamy, przypominam, ikon. Szukamy kart specjalnych, które nam tutaj dorzucą coś ciekawego, ale jak to jest marne. To jest aż niewiarygodne. Niech będzie karta specjalna po raz kolejny, ale tu nawet chyba no, 100 tysięcy mamy, 300 tysięcy też, no bo ta pierwsza karta nam dużo pomogła. Idziemy na ławkę rezerwowych, moi drodzy, na pewno coś się uda tutaj zdobyć. No jak, to jestem pewny. Tutaj Acuña najwięcej jest warty, więc jego sobie oczywiście wybieramy i zmierzamy na dalsze tutaj rozwiązania, których za wiele nie ma, więc znowu karta specjalna jest naszym wyborem, a my patrzymy, czy będzie, no Chiesa jest i jest też Karcz... Nie wiem, jak to przeczytać. O, jest drogo, zdecydowanie 230 tysięcy, to nam się podoba, znaczy nie aż tak, żeby nam tutaj zmieniało takkolwiek pogląd na to wszystko, ale Openda dokłada też 280 tysięcy do tej całości, więc jakiś Messi w tym momencie nie za bardzo, okej, no to wiem, że Mendy dużo jest też jeszcze warty. O! Ho, ho, ho. Zróbmy licznik ikon, a czemu by nie? Mamy pierwszą ikonę. Sobie sprawdźmy, ile Ronaldinho kosztuje, a Ronald 4 miliony i rekord pobity, moi drodzy. Ronaldinho, wyglądało to bardzo źle, wyglądało to bardzo źle, ale ikonki ratują, ikonki ratują, niech będzie. Bardzo mnie to cieszy, więc rekord już na pewno pobiliśmy. Odcinek możemy uznać za udany, ale to jest dopiero początek. Słuchajcie, jestem przekonany, że tutaj padnie jeszcze jakieś fajne Fajne zestawienie, więc układamy, co tu się wydarzyło i zaraz wracamy z podsumowaniem. Panie i panowie, mamy rekord 5 761 tysięcy i oczywiście najlepszą kartą jest Ronaldinho, więc udany pierwszy drafcik, lecimy do kolejnego. No ale to nie był tylko strasznie dobry draft, bo też zbliżają się straszne rzeczy.
Nie umrę tu. Nie dziś. Nie tak.
Możemy zrobić tylko jedno. Rozdzielmy się.
Monster Odds tylko w Betclic. Do 5 listopada szukajcie strasznie wysokich kursów na Betclic, który przygotował dla Was wiele niespodzianek. Między innymi to, że Twój pierwszy kupon w Betclicu jest ubezpieczony nie na 200, a 266,6 zł. Ale to nie wszystko, bo teraz do 5 listopada każdy może odebrać do 5 free betów o łącznej wartości 183 zł i 30 groszy. Za każde polecenie otrzyma 36,60. Jest to banalnie proste. Wbijasz w zakładkę Zbierz drużynę, która znajduje się w sekcji Moje konto i tam każdy ma z Was unikatowy kod. Udostępniamy znajomymi i zgarniamy free bety. Strasznie, życzę Wam powodzenia. No dobra, a my lecimy z naszym drugim draftem. Tym razem już nie wybieram środkowych napastników. Panie i panowie, Pele, ależ zaczynamy fenomenalnie. Pele, no to co ja mogę więcej, teraz już się bawimy. Teraz ten już drugi draft też to będzie prawdopodobnie to będzie już rekordzik, więc bardzo mnie to... O, jakież tu karty, już patrzę, która najdroższa. Ta Smith jest warta 698 tysięcy więcej niż Osimhen. Jakim cudem? Nie wiem. Jeżeli coś jest droższe, to wybieramy to, co jest droższe. Jak najbardziej. W to gra. Tak upewniłem się, bo wydawało mi się, że Dembele jest droższy i jest faktycznie droższy od Saki o 100 tysięcy, więc Dembele... Jak to wygląda? Co tu się dzieje? Normalnie to jest niewiarygodne. Jeszcze w tym momencie. No tutaj De Bruyne na spokojnie, natomiast to, jak zaszaleliśmy na samym początku, to to jest niewiarygodne. McTominay jego sobie wybieramy po prostu, bo tak, nie i też pewnie jest najdroższy, jako że jest kartą specjalną. Tutaj Dodo prawie 100 tysięcy, no kurczę, naprawdę?
Jaki draft! Absolutnie, absolutnie niewiarygodnie to wygląda. Maldini 1,5 miliona warty jest. Ja już nic nie muszę. Ja już nic tutaj, słuchajcie, nie muszę. Co wybieramy sobie ładnie wyglądające karty. Te, które nam się podobają, albo Edersona też możemy, nie ma problemu. A jeszcze cała ławka rezerwowa jest przed nami. Tutaj już nic w teorii nie powinno nam się trafić. A coś czuję, że jedna karta dobra jeszcze nas czeka. Salahinho, który jest warty prawie milion. Niewiarygodne, naprawdę. Ja tutaj będę musiał wyrzucać i tak sporo warte karty. Może Akanji nie jest jakoś wybitnie dużo warty. Nie zmienia to jednak faktu. Oszalałem! Oszalałem! Eusebio 3 i to... Jakie ikony! Moi drodzy, ile Eusebio jest warty? 3 miliony ponad. Niewiarygodne. Naprawdę niewiarygodne, co się tutaj dzieje w tym momencie. Ja bez słów. Do końca już brązowe karty mogą być. I mi to nie będzie przeszkadzało absolutnie. Pięknie, pięknie to wszystko wygląda. Natomiast co tu na koniec? Nie ma znaczenia, ja to układam i to liczymy. What the f. No słuchajcie, co wam mam powiedzieć? Jest to absolutnie najdroższy draft, jaki widziałem od długiego czasu, bo jest to 12 milionów i 5 tysięcy monet. W tym najlepsza karta oczywiście Scott McTominay. No i jak my to pobijemy, nie wiem, ale wow, naprawdę. Fantastyczny wynik, lecimy do trzeciego draftu. Są oczywiście karty, słuchajcie, które mogą nam naprawdę dużo dać i pobić ten rekord, ale no tutaj, o fajnie, Bellingham. No musimy się na nie troszeczkę poczekać, no bo taki Mbappé, no Mbappé to raz, ale Ronaldo na przykład, nie? No to to jest coś, na co by bardzo zmieniło. Co by bardzo naprawdę wiele zmieniło. Zobaczymy, czy takie tutaj trafienia nam się mogą zdarzyć. Mitoma, bardzo ładna karta. Tu nie za wiele, ale Frimpong oczywiście pewnie będzie drogi, więc go sobie wybieramy. Karty specjalne, jak widzę, no to oczywiście bardzo mało kart złotych już jest coś wartych, więc dla nas wybór jest prosty. Tutaj tak samo karta po prostu specjalna musi być wybrana, nic innego. O, tutaj Tomoriego sobie zabierzemy. A co, bo możemy. A niech będzie Romero. Dobra, ławka rezerwowych. Czy można to uratować? Jestem jeszcze w szoku po poprzednim drafcie, więc dlatego może jakoś nie ekscytuje mnie ten draft, bo wiem, że powtórzyć dokładnie to, co zrobiło, znaczy co stało się przed chwilą, będzie niezwykle ciężko. Uuu, tutaj Messi, którego oczywiście sobie wybieramy. Politano. Uuu, Franck Ribéry! Oczywiście jego sobie wybieramy, ale pierwsze sprawdźmy cenę, żeby wam powiedzieć. Franck Ribéry obecnie kosztuje 1 600 000, fajna kwota, która coś tam nam podniesie, to aczkolwiek tu rekordów żadnych bym nie szukał. Absolutnie coś tam Jude, coś tam Mitoma, ale bez większych, coś tam oczywiście jeszcze Messi, nie? A policzmy. No niewiele tu można było się spodziewać, 2 miliony 620 tysięcy, najlepsza karta to Ribery, ale to było jeszcze ochłonięcie po poprzednim drafcie. Teraz już powoli wracamy i rozkręcamy się. Czas na czwarty draft. Cieszy też mnie to, że w każdym drafcie najlepsza jest ikona. Miło. Okej, wchodzimy i teraz rozwalamy 5, to może 4, 1, 2, 1, 2, niech będzie. Okej, zaczynamy od kogo? No oczywiście od Bellinghama, nawet te, pomimo tego, że dobre karty, no to nie są aż tyle warte. O, ale teraz Smith już znamy, ale Griezmann i Kane? No Griezmann 680 tysięcy, Smith jednak delikatnie droższa, więc ją sobie wybieramy. Może teraz Griezmann byś chciał wpaść z powrotem? No i gdyby nie to, że został zestawiony ze Sonem, który jest jeszcze droższy, no to byłoby pięknie, a Son 720 tysięcy, więc o te 40 tysięcy więcej. Cóż za start! Piękna formacja, cieszy mnie ona bardzo, więc idziemy dalej, patrzymy, mamy piękne karty, drogie przede wszystkim. Takich jeszcze nie widziałem u mnie w składzie, ale ja też troszeczkę inaczej układam skład, no bo jak ktoś by nie wiedział, ja się bawię dobrze głównie ewolucjami, a tu Van der Sar oczywiście bez dwóch zdań, jednego z najlepszych bramkarzy i Maldini, nie jak ja widzę ikonę, nie patrzę na złote karty, bo nie wiem, kto by tam musiał być, żeby być droższym niż ikony. No, piękna sprawa i Dalo też ikona. Tutaj Nkunku musi być grany, tutaj Mane czy Dybala? Nie ma znaczenia, 86, Fodder Price. Eusebio! Piękna sprawa, moi drodzy. Czy ile? O, jeszcze, no to rekord nie będzie oczywiście, ale bardzo, bardzo dobra cena, bardzo dobra cena. To mnie cieszy. Jestem ciekawy, ile najwięcej będziemy mieli w jednym drafcie ikon, bo na razie 3. To jest rekord, teraz może czekać? Nie. No i na razie tego trzymamy. Moi drodzy, nawet ładnie ułożyłem wszystkie karty kolorami, tak żeby wiecie, pięknie to wyglądało, bo mamy też piękną cenę. 8 866 tysięcy. Najdroższa karta to oczywiście Eusebio. Coraz bardziej mi się podobają te drafty. Już się to rozkręca, podoba się. Dobrze, czas na piąty. Ładnie to zróbmy przed pierwszą połową tego odcinka. No dobra, draft numer 5 i są lewe skrzydła, więc możemy ruszać. Jak to teraz będzie wyglądało? Ile ikon uda nam się zebrać tutaj? Dobra, niech będzie Chiesa, proszę bardzo. Pięknie to wygląda i idziemy, ruszamy po to, żeby trafić nowe jakieś ikony. Eusebio, widzę i Maldini, często, często trafiane, a tutaj, o, drogie karty, ale Osimhen najdroższy zdecydowanie, więc może nie zdecydowanie, bo Lewandowski też całkiem dobra cena, ale w tym wypadku akurat on tak. Tutaj pomimo tego, że nie jest kartą specjalną, to Diaby, który jest chyba w każdym Premier League składzie, jest u nas wybrany, tutaj nie ma znaczenia. No zaczynamy troszeczkę gorzej, tutaj sobie Rudigera zabierzemy, tu Eder Militao, Real Madryt, no i mamy pierwszą ikonę, Van der Sar, oczywiście jego sobie wybieramy. No dobrze, lecimy w takim razie, zobaczmy, oj, tutaj nie, Berardi najdroższy, ale nie są to jakieś powalające ceny, no i to chyba będzie taki troszeczkę wolniejszy, bym powiedział, draft. Powiedzmy sobie jasno, więc wybierzmy jakąś kartę specjalną. Eusebio po raz kolejny trafiamy. Van der Sar, Eusebio, czyżby to była pula tych zawodników, których można najczęściej trafiać w drafcie? Troszeczkę tak to wygląda, no ale Eusebio zawsze mile widziany. Mile widziany, chociaż za pierwszym razem, nie ukrywam, ekscytacja była o wiele większa. No dobra, moi drodzy, nie będzie źle, ale wybitnie też jakoś nie. Po raz kolejny Eusebio najdroższą kartą, a w sumie warte to jest 4 843 tysiące, gdzie znowu Eusebio jedną z najbardziej kluczowych kart, jeżeli chodzi o wartość. Dobra, zmierzamy do szóstego. Ale nie ukrywam, widziałbym takiego Pele na przykład z Ronaldinho. No, działoby się. No Ronaldinho teraz przecież. No niekoniecznie. No ale warto zawsze marzyć, warto zawsze marzyć. Idziemy, moi drodzy, kolejny draft. Fernandes tutaj będzie kapitanem, będzie prowadził do tego, żebyśmy ten draft zrobili teraz najlepszy, jak tylko się da. Czy taki będzie? No to jest już zupełnie inna historia. Uuu, no i proszę bardzo, czyli jednak mamy troszkę więcej tych ikon. Sawa jest warta ponad milion. No te statystyki w sumie podpowiadają, że dlatego, że warta jest milion i one wyglądają wręcz fenomenalnie, więc nowa ikona, która nam tutaj robi zamieszanie. To jest bardzo fajne. Rudiger, wybieramy cię. Tutaj wybieramy Tomoriego, bo też jest coś warty. I na koniec wybieramy Carlosa, niech będzie. I bramka, nie ma Van der Sara, ale spokojnie nowa ikona się pojawiła, co mnie bardzo, bardzo cieszy. A tutaj Saka, oczywiście, dużo warty. Idziemy dalej. Laimer też będzie sporo warty. Tutaj nikt. Uuu, Hansen. 2 miliony ona jest warta. Bierzemy. Dziękuję bardzo. Rekordu nie będzie, ale jeden z mocniejszych draftów jak najbardziej się nam zapowiada. Di Maria wezwany i... Uuu, hu, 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 hu. Wielki Haaland po raz pierwszy nam się tu pojawił. Zaraz oczywiście go będziemy cenowo sprawdzać. Czy jeszcze jest szansa na jakiegoś Van Dijk'a? João Cancelo? João Cancelo może być, ale to chyba wszystko i Van der Sar na koniec. Aj, niestety nie. Dobra, układamy. Haaland, Road to the Final tutaj prowadzi ten zespół. Może nie do rekordu, ale do naprawdę fajnej kwoty 7 milionów 561 tysięcy. I patrząc na to, że jest tak naprawdę jedna ikona, sporo warta, ale bez przesady też, no to uważam, że gdyby tutaj dorzucić, no niewiele tu brakowało do rekordu, gdyby tylko ikony się pojawiły, bo kart Road to the Final mamy no 6, 5, przepraszam. W sumie 6, tylko że na ławce i nie używamy z tego. Tak czy inaczej, zmierzamy do kolejnego draftu, bo ten był naprawdę świetny. Czekamy na tego Ronaldinho z Pele jak najbardziej, ale o, Tonali, jedna z najdroższych teraz kart, no bo wiadomo, <laughs> nie pykło tak jak chciało. OR niech będzie dla nas tutaj w tym momencie, a my szukamy dalej. Frimpong, pierwsza droga, tak naprawdę karta, znaczy OR pewnie też jest coś warty, natomiast później sprawdzimy oczywiście sobie jego cenę. Tam była karta specjalna, która może być dość dużo warta w pewnym momencie, jeżeli ten draft będzie tak dalej wyglądał, oj, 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 musi się coś tutaj zmienić, coś tu musi się poprawić, bo inaczej będziemy mieli bardzo ciężko, jeżeli chodzi o jakiś dobry wynik. Dobra, Sissoko, niech będzie. Smith, proszę bardzo. Smith sobie oczywiście zabieramy. Ona pewnie coś tam parę groszy warta będzie, jeżeli chodzi o ikonę z jej statystykami, ale ja troszkę się obawiam, że to może być tyle, że to może być bardzo niedrogi draft raczej, bardzo niedrogi draft, a tu raczej się już nic nie wydarzy, jak tak patrzę na te karty wszystkie, moi drodzy, to numer 7 będzie do zapomnienia, jedna ikona, jeszcze nie wybrałem, przepraszam, myślałem, że mi wybrało, mój błąd, przepraszam, po prostu myślałem, że już jestem na nim, wybrałem, a mi Bono ściągnęło z jakiegoś powodu, albo no z mojego misklika. Moi drodzy, 1 milion 219 tysięcy, Smith najlepszą kartą, przejdźmy dalej, bo tutaj nie warto się zatrzymywać. Żeby też troszkę inną formację mieć, wybierzmy teraz 5 z tyłu. Tak, wiem, nieoczekiwane, ale Griezmann. Ale paradoksalnie nie jest droższy niż swoja wersja Inform przez inny playstyle, który No nie aż tak tutaj w tej karcie pasuje, albo znaczy po prostu tamten z podkręcania jest troszeczkę lepszy. Luka Modric, to zdecydowanie najdroższa karta tutaj, bardzo fajna. Bruno, no Bruno, piękna sprawa, dla Portugalii to on gra jak z nut. Szkoda, że nie zawsze tak to wygląda dla United. Idziemy dalej, idziemy dalej. Kto tutaj? Kto tutaj? Nikt niestety nie ma tutaj wiele dobrych aż tak kart, które zmieniałyby nam coś więcej. Szukamy ikon, więc ławka rezerwowych na pewno nam ich pokaże. Zaczynamy. No, Lao oczywiście. Idziemy od niego tutaj. Karta specjalna, jeżeli nikt nie jest drogi, albo po prostu byle jaka karta, jeżeli nikt nie jest drogi, tak jak tutaj, tak samo. Hansen 2 miliony, to już wiem, jak najbardziej. Ją sobie oczywiście zabieramy. Czy nam to coś tutaj zmieni? No jeżeli to będzie tak wyglądało, Saul chyba będzie tańszy niż Fernandez. Chociaż nie, jednak Saul jest droższy. Ta wyjątkowość Hernandeza jednak nie jest na tyle droga, żeby być droższym niż to używalny inform. A teraz Koundé czy Van Dijk? Van Dijk chyba. Koundé, proszę bardzo. 500 tysięcy prawie za tego zawodnika trzeba dać, żeby mieć go w swoim składzie. No dobra. W sumie wyszło 3 miliony 918 tysięcy. Niezły draft, patrząc na to, że w ogóle nie mamy ikon drogich, więc znaczy w ogóle nie mamy ikon, a tym bardziej nie mamy drogich. Więc uważam, że podstawa całkiem niezła, średniawy draft jak na dzisiejszy odcinek, ale zostały nam dwa ostatnie, które coś czuję, że mogą namieszać. No dobrze, lecimy z numerem 9. Kto będzie naszym tutaj prowadzącym? Ham? Musiałem się upewnić, ale tak, to jest 5-milionowy draft. Mówiłem, że to może namieszać ten draft. Idziemy dalej, Ronaldinho. Ale pięknie by było, aczkolwiek Rafael Lao, oczywiście, 87, bierzemy go do naszego tutaj zespołu. Kubo, niech będzie. No ładnie nam się tutaj kolorystycznie to nawet układa. Już się zepsuło oczywiście. Nie ma znaczenia, karta specjalna niech będzie, ale początek mamy taki, że ja tutaj naprawdę, naprawdę liczę na więcej. Liczę na więcej. Ajajaj, Maldiniego nie ma. I musimy sobie bez niego radzić, ale jeszcze ławka rezerwowych przed nami i tam mogą dziać się cuda, słuchajcie. Tam mogą dziać się cuda, więc zobaczmy w takim razie, co ciekawego się tutaj może wydarzyć. Uuu, Garrincha, moi drodzy, mamy to, o co prosiliśmy. Garrincha, który w tym momencie jest warty 1,5 miliona. No to na rekord nie starczy. Jairzinho, kolejny Brazylijczyk. On 2 miliony. No czy jesteśmy w stanie tutaj powalczyć? O, oczywiście. Rekord, zobaczmy. Tutaj chyba Pedri... Nie. Benzema. Benzema zdecydowanie będzie najdroższy. Eusebio, moi drodzy, czy to są cztery ikony? Czy to jest szansa na rekord? Uważam, że tu jest wielki potencjał. Muszę to oczywiście policzyć, zaraz to zrobimy, ale wydaje mi się, że jest naprawdę grubo. Acuña tutaj i jeszcze Van Dijk jakiś, nie, Van der Sar? A ja chciałem za dużo, ale czas to policzyć. Mamy rekord i 4 ikony o takiej jakości zdecydowanie musiały tutaj zamieszać. I tak oto 13 milionów i 667 tysięcy, gdzie oczywiście najlepszą kartą jest Ham. Wiecie, chodzi o nazwisko. Ona wcale nie jest pewnie hamem, bo dała nam naprawdę fenomenalny wynik. Ach, te żarty. Tak czy inaczej, mówiłem, że coś czuję, że te ostatnie dwa drafty mogą zamieszać. Czy dziesiątka jeszcze podbije stawkę? No zobaczmy. Wiem, że gdzieś tam są, więc spróbujmy ich poszukać. Ronaldinho i Pele w jednej drużynie to jest też coś. O nie, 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 to się nie wydarzyło. To się nie wydarzyło, moi drodzy. Boli mnie teraz serce, boli mnie teraz serce. Dlaczego? Co ciekawe, Ronaldinho jest minimalnie droższy od Pele, więc wybieramy sobie oczywiście Ronaldinho i teraz na przykład jakiś Ham. Nie, żebym tutaj sugerował, nie? Okej. Ale cóż to może być za draft, jeżeli tu jeszcze jakieś dobre karty parę się trafi, chociaż na razie otacza się jakby nie za dobrymi Ronaldinho. Ale tutaj Bellingham to jest bardzo dobry dodatek i cieszy, że tutaj się znalazł. Okej, reszta przeciętna. I oprócz Ronaldinho i Jude'a Bellinghama, no to jest tak średnio bym powiedział, ale przynajmniej droga jedna karta jest, nie? Przynajmniej tyle. Tutaj Kerr sobie oczywiście zabierzemy, jeszcze w wersji Nike. Nikes, dobra, tutaj wybieramy sobie Rodriego, jako że ma najwyższy overall, to jego wartość też jest najdroższa. Messi zdecydowanie, on będzie też tutaj coś tam ceniony, ale to są, jakby to nie są wybitne tak naprawdę wybory tutaj, no nie ukrywajmy tego, prawda? Di Maria niech będzie, Di Maria niech będzie, no i po tym Ronaldinho troszeczkę to siadło wszystko i obawiam się, że Ronaldinho tutaj rekordu nie pobije. Gdyby był jeden i drugi, żeby jakby mógł dwóch zawodników wybrać za jednym razem, nie? To by było pięknie. Ale tutaj aż tak drogo nie będzie. No i kończymy, moi drodzy, wynikiem 6 milionów 290 tysięcy, gdzie najlepszą kartą oczywiście jest Ronaldinho, ale to, co wydarzyło się w drafcie poprzednim, zdecydowanie mnie cieszy, bo rekord oczywiście pobity, do tego z czterema ikonami w jednym składzie, piękna po prostu sprawa. A ja oczywiście za dzisiejszy odcinek wam dziękuję bardzo, mam nadzieję, że się podobało, jeżeli tak, doceniłbym łapeczkę w górę i subskrypcję. Widzimy się następnym razem na tym kanale. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!